Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie trzeciego rebirtha właśnie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Oprócz tego oczywiście pootwieram najnowsze, najmocniejsze jajka, jakie mamy w grze, no i odbiorę sobie jakieś różne ciekawe nagrody i nie tylko. Ale oczywiście zanim to wszystko, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja myślę, że na samym starcie możemy sobie zacząć właśnie otwierać jajka, e, które mamy po prostu, e, no aktualnie najmocniejsze w grze. Jak widzicie, ja tutaj mam ogólnie wyposażone enchanty, mam tak widzicie wyposażony e, Huge Hunter, mamy również Shiny Hunter, mamy widzicie różne również wyposażone enchanty e, pod szczęście właśnie e, przy otwieraniu mm, jajek, więc słuchajcie, podchodzimy sobie, w sumie bardziej podjedziemy sobie na desce w sumie do e, aktualnie najmocniejszego jajka, jakie jest w grze, czyli do tego to jak, jak widzicie tutaj mamy takie oto pety, możemy oczywiście również trafić huge pety, także dziś oczywiście jest też e, szansa na trafienie huge petów, tym bardziej, że mam e, no tutaj oczywiście enchant e, Huge Hunter, więc ta szansa jest na pewno zwiększona, więc kto wie, może nawet dzisiaj uda się trafić właśnie huge pety. A więc słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu zaczynamy sobie otwierać, także ja odpalę sobie, słuchajcie, autohatcha, no i lecimy sobie tutaj z e, openingiem, a więc ogólnie jak widzicie mamy tutaj od razu kobrę, okej, bardzo fajnie, bo to naprawdę dobry traf, jak na początek to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry traf nawet e, ta kobra. I słuchajcie, dzisiaj e, ogólnie mm, właśnie sobie zrobię opening tych oto jajek, oczywiście nie będę ich otwierał jakoś bardzo dużo, bo mamy tutaj do zrobienia również inne e, ciekawsze rzeczy, na przykład rebirth, ale ogólnie ja chciałbym sobie te jajka trochę tutaj teraz, trochę tych jajek po prostu pootwierać, bo ogólnie tych jajek w ogóle nie otwierałem. Jak widzicie, jak możecie zauważyć, ogólnie za mną jest trochę tych petów, nawet w wersji Rainbow, e, na przykład te kobry też mam w wersji Rainbow. O, teraz mamy tego tukana, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tukan to już jest w ogóle super traf, ej, naprawdę bardzo dobrze tutaj idzie. E, ale słuchajcie, ja ogólnie tych jajek w ogóle nie otwierałem. Jak widzicie, trochę tych petów mi się udało zdobyć, e, ale ogólnie no to są moje pierwsze te jajka otwierane, bo po prostu te pety, które mam, e, no udało mi się po prostu zdobyć, ale nie otwierałem jeszcze tych jajek. Okej, teraz mamy kobrę, naprawdę bardzo dobrze. Więc otwieramy sobie to, e, naprawdę powiem wam, że leci tutaj całkiem dobrze, całkiem dobrze, e, więc kto wie, może nawet tu się, uda się trafić huge peta, bo naprawdę powiem wam, że całkiem dobre trafy. No w sumie czego mi brakuje? Brakuje mi na pewno tego e, najmocniejszego peta oprócz huge peta, jak dzisiaj na przykład Tukana już mamy kolejnego, to już nie jest pierwszy Tukan, ale brakuje mi tego jeszcze San Angelusa, e, na pewno, e, tego już tutaj nie mieliśmy, fajnie byłoby to trafić, ale no i tak nie ma na to, nie ma na co narzekać, bo naprawdę jest bardzo dobrze. E, no i słuchajcie, otworzymy sobie jeszcze tak trochę tych jajek, bo tutaj nie chcę za bardzo tych jajek bardzo jakoś dużo otwierać e, i zaraz sobie, słuchajcie, przejdziemy do rebirtha i jakichś innych ciekawych rzeczy, także dobra, okej, tutaj sobie otwórzmy, może poczekamy sobie jakieś, aż jeszcze coś ciekawego wypadnie. E, myślę, że za chwilę jeszcze jakiś fajny pecik nam powinien wypaść, na przykład jakaś kobra chociaż może, uwaga, zobaczmy, no niestety nie, no dobra, to może jak nie wypadnie ta kobra, to jeszcze zobaczmy, trzy szanse dajmy, uwaga, pierwsza szansa, nie ma, uwaga, teraz druga szansa i zobaczmy, czy będzie kobra, co najmniej, i niestety nie, i ostatnia szansa, czy będzie kobra, uwaga, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I mamy kobrę akurat, dobra, idealnie, idealnie akurat mamy kobrę.
Więc słuchajcie, myślę, że możemy sobie akurat idealnie e, przestać otwierać te jajka, więc wyłączam sobie tutaj, słuchajcie, autohatcha, e, okej. E, no i słuchajcie, w tym momencie myślę, że możemy sobie pójść zrobić rebirtha. E, także słuchajcie, idziemy sobie oczywiście, przeteleportuję się na krainę, e, która pozwoli mi zrobić mojego trzeciego rebirtha, czyli aktualnie najmocniejszego w grze. E, więc słuchajcie, idziemy sobie tutaj do krainy, która jest, słuchajcie, tutaj jeszcze niżej, bo to będzie, słuchajcie, mniej więcej e, tutaj. Więc słuchajcie, idziemy sobie tutaj, proszę bardzo, no i robimy sobie trzeciego rebirtha, czyli aktualnie najmocniejszego w grze. Jak widzicie, właśnie tutaj jesteśmy przed rebirthem, e, odrodzenie trzecie, trzeci rebirth, więc podchodzimy sobie do tego, jak widzicie, e, to mi odblokuje takie oto sześć e, bonusów, takich sześć fajnych rzeczy. Możecie sobie tutaj zobaczyć, co mi to tutaj da, więc słuchajcie, tutaj myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu klikamy sobie w ten rebirth. Także e, okej, e, proszę bardzo, rebirth i uwaga, jak widzicie, trzeci rebirth właśnie w tym momencie e, jest, uwaga, za mną i jak widzicie, mamy już trzeci rebirth zrobiony i w tym momencie, jak widzicie, dostaję te oto nagrody, które wam pokazywałem wcześniej. Mm, okej, no dobra, nie wiem czemu to, okej, dobra. I teraz jak widzicie, mamy teraz coś takiego, mamy tu oczywiście gemy, pięćdziesiąt tysięcy, mamy to, mamy to, mamy też coś takiego, coś takiego, mamy też dwie piniaty, okej. Mamy lucky bloki, mamy party boxy, mamy też large gift bagi, klucz mamy, to jest też bardzo fajna rzecz, klucz mamy. Mamy oczywiście coś takiego, coś takiego, okej, takie rzeczy, takie rzeczy. Jak widzicie, tak to tutaj się prezentuje, łącznie te wszystkie nagrody pokazując, także naprawdę bardzo fajnie to tutaj wygląda. Mamy zrobiony trzeci rebirth i w tym momencie, no słuchajcie, myślę, że yy, warto by było sobie troszeczkę mm, jakby powbijać to wszystko, e, jakieś tutaj właśnie mm, monety i tak dalej, i jakieś krainy, ale słuchajcie, w tym momencie musimy sobie oczywiście zmienić te enchanty, e, więc sobie zmieńmy to i w tym momencie sobie wyposażmy jakieś różne inne enchanty, na przykład, słuchajcie, wyposażmy sobie e, fortunę, myślę, że możemy sobie, możemy sobie również wyposażyć exotic pety, możemy sobie wyposażyć e, criticals szóstkę, możemy sobie wyposażyć oczywiście to na coinsy i możemy sobie też wyposażyć to na gemy. Myślę, że to będzie całkiem ok, więc myślę, że to możemy sobie już stąd wrócić i w tym momencie sobie wchodzimy tutaj i niszczymy to. Jak widzicie, bardzo szybko udaje mi się odblokować kolejną krainę, więc odblokowujemy sobie to. Myślę, że tutaj kilka krain warto by było sobie odblokować, bo na początku wiadomo, że to będzie bardzo łatwe, więc jak widzicie, no od razu tak naprawdę mogę sobie odblokować już kolejną. I od razu mamy kolejną, odbierzmy sobie w tym czasie może te gemy na przykład, ok, e, kupujemy sobie kolejną krainę, proszę bardzo, kolejna kraina przed nami, e, mamy tutaj od razu kolejną, słuchajcie, na razie tak naprawdę nic nie muszę robić i od razu mam krainę, także naprawdę bardzo fajnie, kolejna kraina od razu przed nami, dobra, bardzo ładnie, e, ok, odblokowujemy sobie dalej, proszę bardzo, kolejna znowu od razu, na nic nie musimy tutaj czekać na razie, mm, odblokowujemy sobie wszystkie krainy po kolei, dobra, proszę bardzo, tutaj od razu też sobie kupujemy, proszę bardzo, kolejna kraina, naprawdę bardzo fajnie tutaj idzie, no tutaj już chwilę będziemy musieli sobie to powybijać, ale i tak to zajmie naprawdę bardzo szybko, bo jak widzicie, już w tym momencie mogę sobie kupić kolejną i naprawdę bardzo, bardzo fajnie to tutaj teraz działa, bardzo fajnie się to tutaj teraz wszystko wbija, bo naprawdę no ten trzeci rebirth dał mi no bardzo dużo fajnych rzeczy, także bardzo, bardzo fajnie. E, Okej, kolejna kraina od razu również kupujemy, proszę bardzo, e, kolejna kraina, no ciekawe, do której krainy mi się uda tak bez problemu, słuchajcie, tutaj teraz jakby dotrzeć, bo jak widzicie na razie no w ogóle muszę czekać dosłownie maksymalnie parę sekund i jak widzicie mogę sobie kupować kolejne krainy, także na razie bardzo, bardzo przyjemnie się to tutaj wszystko mm, wbija, więc tutaj sobie jeszcze kilka tych krain odblokuję, wiadomo, że nie będę odblokował, odblokowywał wszystkich, bo wiadomo, że to by zajęło bardzo długo, a też, no nie będę na razie też, nie chcę na razie odblokowywać wszystkiego naraz, e, więc słuchajcie, na razie chcę sobie zobaczyć właśnie, e, jak to będzie mi szło, bo widzicie, na razie idzie w ogóle bez najmniejszego problemu, jestem ciekawy, gdzie się zaczną problemy, ale słuchajcie, ja myślę, że i tak tutaj e, może być tak, że no już sobie za chwilę skończymy odblokowywanie tych krain, bo e, no coś czuję, że ogólnie na razie no sporo jeszcze krain będę mógł odblokować sobie bez problemu, więc tutaj nie chcę też jakoś bardzo dużo tego sobie e, odblokowywać. Okej, teraz jeszcze dosłownie chwila i sobie odblokujemy kolejną krainę, proszę bardzo. Ja myślę, że możemy sobie, słuchajcie, ogólnie tak przejść do jakiejś krainy, no nie wiem, może do no, dwudziestej piątej, coś takiego, bo myślę, że to uda nam się jak najbardziej e, teraz zrobić. Nie wiem, czy to się uda jakoś bardzo szybko. Gdzieś mam już dziewiętnastą, więc teraz się postaram to do dwudziestej piątej, tak i myślę, że to będzie jak najbardziej okej. E, Także okej, kupujemy sobie od razu kolejną krainę, proszę bardzo. Mam już teraz krainę dwudziestą przed nami, od razu sobie ją kupujemy, proszę bardzo. E, Okej. E, No i jeszcze kilka krain dosłownie przed nami, tutaj sobie możemy zniszczyć, słuchajcie, tą oto skrzynkę również. Proszę bardzo, zbieramy sobie tutaj te monetki, okej, i od razu mamy kolejną krainę. E, więc proszę bardzo, kupujemy to. Halo, czemu nie mogę kupić? Dobra, kupujemy. Okej, kraina kolejna przed nami. E, proszę bardzo, przed nami kraina dwadzieścia dwa. Odbieramy sobie oczywiście tutaj po drodze cały czas różne nagrody, ok. Teraz coś takiego sobie odbieramy, enchanty, mamy tutaj e, taki oto enchant na monety. E, lecimy sobie w takim razie dalej, proszę bardzo. E, kolejna kraina przed nami, proszę bardzo. E, ok, kupujemy sobie ją, e, proszę bardzo, cyk, kolejna kraina. I jak widzicie, w tym momencie sobie lecimy tutaj właśnie do tej krainy i przed nami jest kraina dwudziesta czwarta, więc e, słuchajcie, idziemy sobie ją teraz właśnie e, odblokować i jeszcze jedna kraina i myślę, że możemy sobie zakończyć właśnie to odblokowywanie krain. W tym momencie odbieramy sobie tutaj kolejne nagrody, mamy tutaj coś takiego. Ok, no i ostatnia kraina, odblokuję sobie tą krainę, która jest tutaj przede mną, czyli krainę numer dwadzieścia pięć i myślę, że możemy sobie, słuchajcie, tutaj zakończyć na razie odblokowywanie tych krain, także kupujemy ją. I jak widzicie, mam już odblokowaną krainę dwudziestą piątą i właśnie jestem na dwudziestej piątej krainie, więc słuchajcie, no mm, okej, nabijmy sobie trochę tych monet. Jak widzicie, w tym momencie mogę sobie kupić kolejną krainę, ale słuchajcie, nie będę tego teraz robił, e, bo tak jak mówiłem, no nie chcę odblokowywać wszystkiego naraz. Także słuchajcie, wracamy sobie oczywiście na spawna, em, na sam początek e, gry e, i słuchajcie, mam też jeszcze naprawdę coś mega mocnego do odebrania, ponieważ słuchajcie, tutaj mam do odebrania rzeczy oczywiście e, no z Pet Simulator X e, przetransferowane, także słuchajcie, wchodzę sobie w to i jak widzicie, mam tutaj do odebrania pięć nowych huge petów. E, jak widzicie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć właśnie takich huge petów. Mamy oczywiście również ekskluzyw do odebrania, mamy takie cloud caty, mamy e, również takie orki e, i mamy też jelly e, corgi. Więc jak widzicie, mamy różne ekskluzywy, ale najważniejsze są oczywiście te e, huge pety, także pięć nowych huge petów jest na moim koncie, także naprawdę coś naprawdę bardzo mocnego, bardzo fajnie, bo będę miał w tym momencie pięć nowych huge petów oraz oczywiście dodatkowo ekskluzywy. E, więc słuchajcie, odbieram sobie to i w tym momencie mam aż pięć nowych huge petów na moim koncie, a więc słuchajcie, no myślę, że w dzisiejszym odcinku to już było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja już, słuchajcie, nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!